Hejo.
Hejka.
Hej. Ogólnie dzisiaj robimy challenge, że musimy wypić całą butelkę. Y, no ja orężady, a y, Nikola...
Pierota.
Y,
To jest, nie wiem, to jest kiwi chyba.
Chybi? Chybi.
<laughs> Kiwi. Kiwi.
No dobra, nie robimy cięcia ani nic, żeby nie było.
Tak, nie, to jest serio, zobaczcie, tu jest picie gazowane. Przed chwilą.
Patrzę.
Zobaczcie, nawet pisze, yy, yy, tu gdzieś pisało wcześniej gazowane. Produkt na bazie wody źródlanej, napój gazowany.
No.
Tutaj pisze.
Dobra, więc no pijemy.
Zaczynamy.
Nie możemy beknąć, ale mi się już chce.
No a zobaczmy, ile wpiliśmy. Ja troszkę więcej. O kurde, <laughs> nie trafiłam do buzi. Ale brzuch boli. Zaraz beknę.
Eee!
Ja zaraz beknę.
Ej, patrz. Ja też, sorry.
Ej.
Brzuch mnie boli.
Ja już nic nie mówię, żeby nie beknąć.
Ja też.
Ej, ja mam takiego bobla tu, ale zobacz, ile już wypiłam.
Ja też, proszę cię. Można jeden raz beknąć, bo ja nie wytrzymam. Mnie tak brzuch boli. Nie, jednak nie mogę.
Ja, ja dopijam.
Boli, ja beknę.
Trzy, cztery.
Ej, bąbel mi się cofnął do brzucha przez...
<laughs> Ale ja miałam... <laughs> Ale ja że...
O Boże!
A ty, ty też masz takie dziwne usta? Takie jakby szorstkie. Musisz dopić, ja dopijam i nie beknę. No, beknam teraz. O, jak ja żem bekła.
Ale chodzi, że w trakcie picia.
No, nie beknęłam. Więc ja wygrałam. Ciekawe. Maja, musisz, musisz.
Dopijam, ale jak mi brzuch boli, to jest...
Pussy die, pussy kiss, pussy fresh.
Zobaczymy kiedy... O, ale boli.
No, boli brzuch. Teraz posadzimy chwilkę, poczekam aż Maja beknie.
Ale beknę za pięć lat, bo... Bardziej mi, bardziej mi to wyjdzie drugą stroną.
<laughs> Ja jest.
<laughs> Masz zielony język! Bardziej to widać na żywo.
Aha. Taki żółty bardziej.
Muszę poczekać.
Co to było?
Nie, nie wiem.
<laughs>
To było, to było... Ej, sam gaz wyszedł.
No, takie...
Dobra, pa.
<laughs>